Po blisko 4 miesiącach przerwy piłkarze ARTBUD IV Ligi powrócili na wielkopolskie boiska. Już pierwsza wiosenna kolejka przyniosła nam kilka pięknych trafień. Sprawdźmy, co wydarzyło się w miniony weekend. Zanim jednak przejdziemy do 19. kolejki, musimy nadrobić zaległości z jesieni. W meczu 15. serii spotkań Tarnowia grała z Kotwicą. Zaczęło się niespodziewanie, bo od trafienia gości już w 7. minucie. Pół godziny później było już 2-0, a z 11 metra nie pomylił się Paweł Bednarski. Kotwica wzięła się do pracy po przerwie. Kontakt uzyskała po zaledwie 6 minutach drugiej połowy, także z jedenastki. Paweł Bordych był również autorem drugiego trafienia dla ekipy z czołówki ligi. Punkty gościom zaczęły uciekać w ostatnim kwadransie. Najpierw prowadzenie fantastycznym strzałem dał ekipie z Kórnika Tomasz Ceglewski. Natomiast 3 minuty przed końcem 3 punkty dla Kotwicy przypieczętował Filip Wełniak. Ważne 3 punkty wywalczyła w sobotę Korona Piaski. W 26 minucie prowadzenie dał gospodarzom Jakub Nowak, który uprzedził bramkarza Jaroty. Druga i ostatnia bramka w tym meczu padła jeszcze przed przerwą, a jej autorem był Dawid Cubal. W Wieruszowie w województwie łódzkim odbył się mecz Polonii Marcinki Kępno z Huraganem Pobiedziska. Padł tylko jeden gol. Z karnego do siatki gospodarzy trafił Tomasz Neumann. 5 goli zdobyto w Łobżynicy. Strzelanie rozpoczęli gospodarze, a konkretnie Marcel Siuda. Na 2-0 po 5 minutach podwyższył Łukasz Cyruk. Lipno wróciło do tego meczu jeszcze przed przerwą za sprawą dwóch trafień głową lidera klasyfikacji strzelców Bartosza Dylewskiego.
Zwycięski gol dla zespołu ze Stęszewa padł w 52 minucie, a zdobył go Mateusz Molewski. Z rzutów karnych padły oba trafienia w meczu Tarnovii z Polonią Leszno. Jako pierwszy celnie uderzył Paweł Bednarski. Natomiast w końcówce na raty do remisu doprowadził Michał Skrzypczak.
Teraz jest 15:39.
Okazałą wygraną zaliczyła Ostrovia, która mierzyła się z LKS-em Gołuchów. Wynik otworzył w 38 minucie Adam Sobański, który celnie uderzył głową. Pozostałe bramki padły po przerwie. Najpierw fenomenalnym strzałem w okienko popisał się Jakub Kramarczyk. Chwilę później Sobański trafił po raz drugi w sobotnim meczu. Po kolejnych 240 sekundach Nikodem Modrzyński ustalił wynik spotkania na 4-0. Powody do radości miała także druga ekipa z Ostrowa Wielkopolskiego. Centra, bo o niej mowa, mierzyła się z ligowym sąsiadem, czyli Wiarą Lecha. Worek z bramkami rozwiązał w tym spotkaniu Paweł Dryka. 3 punkty dla gospodarzy w samej końcówce przypieczętował po błędzie defensywy poznaniaków Jakub Kłobusek. Wygraną wyremontowany stadion na Strumykowej przywitał Mieszko Gniezno. Kibice na gole musieli czekać do drugiej połowy, a pierwszego fantastycznym uderzeniem zdobył Adam Konieczny. Kropkę nad i postawił natomiast strzałem z wapna Mateusz Ławniczak.
Obra Kościan pokonała na wyjeździe Polonię Chodzież 2-0 po bramkach Krystiana Michalaka i Alana Rudawskiego. Niestety do czasu zamknięcia magazynu nie otrzymaliśmy nagrań z tego meczu. Spotkanie Wiktorii Września z Nielbą Wągrowiec zostało przełożone na 1 maja. Kolejne zmiany w tabeli. Huragan wyprzedził Kotwicę Kórnik. Ciekawie także w walce o utrzymanie, gdzie trzy ekipy mają po 15 punktów. W klasyfikacji strzelców niezmiennie prowadzi Bartosz Dylewski. Następna kolejka ARTBUD czwartej ligi zostanie rozegrana w najbliższą sobotę. Do zobaczenia na trybunach.